Witam wszystkich na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. No wreszcie trochę poszedłem po rozum do głowy, czy jak to tam się mówi, i wykorzystam tą piękną matę, bo już tyle openingów zrobiliśmy Monarcha, a ja nie wykorzystałem swojej pięknej maty, którą mam właśnie od Rudiego z Alpha Investments. Dzisiaj otworzymy sobie oczywiście Monarcha Unlimited. Tak jak powiedziałem, nie trafiłem jeszcze legendarki, więc będziemy otwierać tak długo, aż tą legendarkę trafię. Chociaż portfel zaczyna mnie <laughs> boleć powoli. Bo to trochę kiepsko nie trafić tej legendarki dziadowskiej, no. Wiecie, to nie, ja wiem, że to nie są już takie drogie boksy. One są takie za 300 zł, nie? Plus minus tam parę dziesiąt złotych trzeba liczyć. To nie jest tak jak Pokémony, że 500 plus. 500 <laughs> plus. Tylko to jest 300 plus, więc jak widzicie, ta gra jest o wiele tańsza od Pokémonów. No, porównuję do Pokémonów, bo tutaj najwięcej Pokémonów otwieram. Ale no jest różnica w cenie diametralna. Jeżeli ktoś by chciał pograć w jakąś karciankę, miał te 16 lat, to Pokémon... O! Dużo paczek takich mają, nie? W poprzednim openingu chyba też trafiliśmy paczkę, która była praktycznie otwarta. Klej słaby, albo nie wiem co. No. I ogólnie ogólności. Czekajcie, sobie kamerę chyba trochę obniżę. O, właśnie. Nie chcę mi się trzymać zbyt wysoko tej łapy. I co mamy? Commona pierwszego? Czyli nic ciekawego. Rare. No. Bo jeśli... To jest... Nie dość, że jest gorsza jakość tego druku, to jeszcze kurczę paczek nie sklejają. Brakuje im kleju chyba. Dobra, co my tu mamy? Commonic Seek Enlightenment. Bardzo ładna karta swoją drogą. Iron Wave, Seeping Shot, Two on Torment, yeah! Mamy naszego pierwszego Majestica, zwykłego. Fajna książka do zagrania chociażby raz. Znaczy, żeby chociaż jedną kartę taką mieć w talii, jeśli jest się Shadowem. Ja w Brucie też tego używam. I Bolt of Courage. Co uragę. Pulping Rise Above. No. Otwierając Pokémony jednego booster boxa jak otworzymy, to prawdę mówiąc jest kiepściuchno, bo o ile common uncommonów zdobędziemy sporo, o tyle do gry trzeba mieć nawet do czterech takich samych fałek, czy tam GX-ów, innych mocnych kart. O, ta karta jest super. Z tą krwią, co wychodzi z niego, drzewo krwi. Mam nadzieję, że to widzicie dobrze.
Super wygląda ta karta. No, serio? Identyczne? Nie moglibyście dać chociaż innych kart? Znaczy Soul Harvest jest chyba tylko ten, ale no kurde. Ta randomizacja jest czasami dziwna. Bo w poprzednich booster boxach, nie wiem, czy zauważyliście, też były takie losowości. O, to jest ładna już karta. Rarka. Może sobie tu przesunę, rarki będą tu. Rare i rare. No, otwierając takiego booster boxa Pokemonów, jak zdobędziemy karty do pół talii, to będzie dobrze. Naprawdę. Tam zależy na rozrzutności. Czyli żebyśmy byli porozrzucani po tym dodatku. Oj, Majestic Phantasm. Phantasm dla iluzjonisty zwykłego. Jeszcze takiego zwykłego nie ma, ale pewnie dojdzie. <clears throat> Tutaj no teoretycznie też potrzebujemy przed dwa Majestiki jakieś konkretne. Ale trafimy na tyle. Uj, mamy, proszę, propos Majestica. Mamy Tier Limb for Limb dla Bruta. Ok, ekstra, to sobie położymy go tutaj. Common Łapa i dwie rarki. Trzy Majestiki, nieźle. No ale wiecie, poszukać dwie karty, które są rzadkie w boksie za 300 zł, a cztery karty, które nie są aż takie rzadkie, ale w boksie za 500 zł, no to jest różnica jednak. Naprawdę Pokémony są drogie. No serio? Coś jest nie tak. Może ktoś obok trafi jakiegoś case'a, gdzie będzie na przykład dwie legendarne karty będą paczka w paczkę. Tu mamy second swing. Na razie jest bieda. Biedny box niestety. Niestety bardzo biedny box. Ale jesteśmy nawet nie w połowie. Zobaczymy, jak to pójdzie. Ten filmik pewnie wrzucę jakoś późno, bo jednak starałem się nagrywać je jak najszybciej te box Unlimited. Fajnie się otwiera. No! No wreszcie coś, ale się to błyszczy. To jest chyba najlepsza legendarna karta, wiecie? Phantasmal Footsteps. To są buty dla iluzjonisty. Nawet nie wiem, szczerze mówiąc, co to robi. Przeczytam sobie później. Wy tutaj widzicie opis, możecie pauzę zrobić w razie czego. Nie widziałem tych butów jako cold foil. Mogę sobie tylko wyobrazić, jak wyglądają kozacko, ale te wyglądają bardzo dobrze. Cold foil ma jeszcze ramkę, właśnie foil. Jakby Rainbow Foil miało też taką ramkę, to możliwe, że lepiej by wyglądało niż... O, jeszcze Invert Existence jako Majestic. To może lepiej by wyglądało niż Cold Foil, bo przynajmniej ta grafika tak sugeruje. To jest bardzo, bardzo ładna karta. No, wreszcie coś. Się człowiek naczekał naprawdę na tego legendarnego buciora.
Herald of coś tam i buty, dwie rarki. Przecież nie ukrywam, że ja bym chciał Doomsdaya, <laughs> bo Doomsday jest dla Bruta, a ja chcę sobie pograć Brutem. Chociaż się zastanawiam też, czy Warriora sobie nie zrobić. Naprawdę tyle boksów się tutaj naotwieraliśmy, że nie powinno być jakiegoś problemu zrobić sobie Bruta po kosztach. Chociaż nawet nie po kosztach, bo przecież Majestiki wpadają jednak, nie? Nie Bruta po kosztach, tylko Warriora, co ja gadam. Ale jestem ciekawy, czy można, jeżeli już trafimy legendarną kartę, czy można trafić coś jeszcze. Naprawdę chciałbym to zobaczyć. Bo z mojego doświadczenia wygląda na to, że nie. Że jak już trafimy legendarkę, no to raczej tylko już Majestiki, może foil Majestiki. O, to też będzie ciekawa rzecz do sprawdzenia, czy trafimy drugiego foil Majestica, czy w ogóle te boksy były jakieś dziwne. Bo w każdym boksie z tego case'a były dwa foil Majestiki. Moim zdaniem to bardzo dużo. Ale może to już jest norma w Unlimited, nie wiem, nie wiem. Dobra, co mamy tutaj dla Runblade'a rerka. Na razie podoba mi się to, że jest mało rerek, bo jak jest mało rerek, o, af, to bym chciał full art zobaczyć, w sensie extended art. Mark of the Beast, właśnie dla Shadow Bruta. Bardzo dobra karta, z racji, że on musi zawsze atakować za 6, może się tym bronić i musi baniszować kartę o ataku 6, a tą kartę automatycznie się baniszuje. Fantastyczna karta, must have dla Bruta. Zobaczmy, co dalej. O, <laughs> Illuminati, nasza mata, mata, mata mą. Widzicie, jak się <laughs> łatwo otwierają te paczki? O, same. To chipsy się trudniej otwierają. Dobra, co tutaj mamy? Ghostly Visit. Też w sumie ładna karta. Jak sobie podpatrzycie tak pod światło. Lampę trochę poprawię. O, nie wiem, czy jest lepiej, czy gorzej. Time Skippersy i dwie rarki. Nie wiem, czy czegoś jeszcze oczekujemy. Oczekujemy, bo z dwa Majestiki by się przydały. A. Przez dwa ma... Oj, a, no tak, Cracked Bubble. Najsłabsza karta dla Bruta, trochę commonów tu, trochę commonów tam, Illuminati zwykły. Herald of Judgment, a to jest rerka. Ładna rerka. Plate. Ach, Duskbane. Kto nie oglądał openingów z pierwszą edycją, to polecam obejrzeć ten <laughs> ostatni, bo tam trafiliśmy Majestic właśnie Cold Foil. Właśnie ten miecz. To jest miecz dla Warriora. Czyli już jakbym chciał grać Warriorem, to nie muszę wyciągać mojego zarąbistego Majestica, tylko ten może sobie leżeć. Nietknięty, niezepsuty. Dobra, co mamy tu?
Znowu Ghostly Visit. Inny kolor, co prawda. Rerka, rerka. O, paczki się powoli kończą. Nagrywam ile? O, zaraz pyknie 10 minut. To będzie tak w punkt. Zobaczmy, czy coś tu jeszcze możemy trafić. Express Lighting, bardzo ładna karta. Time Skippers, Sick Horizon i znowu Pulping. Znaczy. I właśnie to jest ta różnica między Pokemonami. Nie wiem, jak jest w Magicu, nie wiem też, jak jest w innych karciankach, ale właśnie między Pokemonami a Flesh and Blood. Nie ma problemu, żeby zdobyć kilka rzadkich. O, jest klata Rainbow Foil. Jej. Nie ma problemu, żeby trafić rzadkich kart. Soul Food, kolejna karta dla lightów. Żeby ładować sobie duszę. Tak? Dobrze? Dobrze pamiętam? Tak. No, w Pokemonach to jest niemożliwe. I teraz pytanie, czy to jest dobrze, czy to jest źle. Myślę, że trochę za mało czasu mamy na takie dywagacje. Teoretycznie łatwiej jest sobie kupić parę boksów, nawet nie parę boksów, z dwa boksy. Tak naprawdę ułożyć sobie już jakąś talię, jeżeli nie mamy żadnego bohatera na myśli. Jeżeli oczywiście mamy jakiegoś bohatera w głowie i chcemy pod niego to robić, no to wiadomo, że lepiej by było kupić karty, nie? A, tutaj Rising Solar Tide. Buciory, rerka, rerka. U, ostatnia paczka. Ale jeżeli nie mamy żadnego bohatera w głowie, po prostu chcemy sobie czymś zagrać, ułożyć sobie jakąś tam talię, to kupujemy boksa i mamy karty do gry. Wiadomo, nie wygramy wszystkich turniejów na świecie. Maruder. Od marudzenia. Rerka i rerka. Nie wygramy wszystkich gier na świecie, ale rerki potrzebne do gry. Zobaczcie, ile tego jest. Wiadomo, nie trafimy, na przykład nie trafiliśmy specjalizacji dla Kane'a, dla Boltyna. Jest Kane, jest, tu widziałem Lewie, ale chyba nie było dla iluzjonistki i dla Boltyna, tego Warriora. Patrząc na Majestiki, to tak. Co byśmy tu mogli? Moglibyśmy zagrać Warriorem, chociaż niespecjalnie. Chyba fajniejszy by był. A nie, wiecie, to dla każdego podobnie wychodzi. Bo tak naprawdę mamy tutaj Majestica tego Tier Limp for Limp. Czyli mamy 6 jest Majestików. To tak, to 6 to jest tak w punkt. Tak mi się wydaje, że 5 plus, 5 plus 1, 6 plus 1 to jest taka średnia.
Tylko tu nam wyszło, że Warrior miałby te dwie karty. Tu jest dla Shadowów, dla każdego Shadowa. Tu jest Runblade osobno. Aha, i tu są trzy inne postacie osobno. Czy tak naprawdę to są cztery różne postaci, z czego <laughs> Light mogliby dostać to, a Shadow mogliby dostać to. Czyli w sumie pod kątem Majestików to dowolna dowolność. Teoretycznie tutaj jest tier limp for limp. No ale z drugiej strony mamy buty dla iluzjonistki póki co, które no, bardzo by się nadały do gry. Na pewno by się coś udało ułożyć. Tutaj mamy Herald of Judgment, to jest Prism Specialization, no zobaczcie. Czyli jednak specjalizacja jest. Takich kart można mieć dwie chyba. Nie, tutaj jest, że jedną można mieć. Można mieć tylko jedną taką kartę w talii. No to widzicie, to trafiliśmy dla każdej postaci praktycznie. I teraz tu mamy commony, no to z commonów tak naprawdę budujemy naszą ścieżkę, jak mamy atakować. Patrzę pod kątem Bruta, bo Bruta najbardziej ogarniam. No to w sumie ten Maruder tylko na końcu by się nadawał do Bruta, tak na 100%. Ale reszta pewnie byłaby w tej ogromnej kupce kart. Nie? Tutaj jest masakryczna liczba kart. Dobra. Udało się. Buty trafione. Jeszcze trafiliśmy klatę, najzwyklejszą klatę w wersji Rainbow Foil. Ja jestem bardzo zadowolony. Wreszcie box, z którego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Dobra, tyle na dzisiaj. Dzięki, że ze mną byliście. Pewnie od Flesh and Blooda zrobimy sobie już nie małą przerwę. Wydaje mi się, że kolejny box, który będę otwierał, to będzie Kingdom, czyli najnowszy dodatek, który wychodzi jakoś chyba jesienią. Chyba jesienią. Jak ja to nagrywam, jest jeszcze czerwiec, więc no, trochę sobie poczekacie na kolejny opening Flesh and Blooda. No, to już teraz już naprawdę. Dzięki i na razie. Cześć.